Ja idę i nie wiem, kiedy wrócę.
Hej, gdzie idziesz?
W pizdę idę, się nie stresuj.
O, znowu wychodzi w tajemniczych okolicznościach.
O, cześć chłopie, cześć, witam, witam. Ale nieźle się tu urządziłeś. Dobra, dawaj do kuchni. A co ty tak marnie wyglądasz, skrzypi?
Ja jego właśnie najebałem.
No co ty gadasz? Ja tu się dopiero rozgrzewam.
No mówię ci.
Już się czasem, kurde, nie mogę zrozumieć normalnie. Po jakiemu ty gadasz, kurwa?
Co? Normalnie gadaj, po naszemu, o co ci się rozchodzi.
Co my żeśmy 2 litry wypili? To już młody by chyba lepiej sobie poradził od ciebie.
Co? Coś ty powiedział? Skąd wiesz?
No bo z nim piłem. Tak szybko piłeś, mu wapno z nosa leciało, człowieku. Nie wiem od czego. Pierwszy raz w życiu takie coś widziałem.
O nie, tak na pewno nie będzie. Dzwonię do tego chuja. Memory Five.
Halo?
Jak tam, chłopie?
Dobrze.
Gdzie ty jesteś?
W piwnicy.
Słuchaj, Protazy.
Jaki pro...
Z pewnego źródła wiem, że robota nie jest należycie zrobiona.
Hej, ale to Rysiek jest kierownikiem, on ma odpowiedzialność, nie ja. A kto mówi?
Co ty tam jesteś? Ty stary pijaku, ty skurwysynu, ty.
O, to nie. Lubię wypić, ale matki to mi nie obrażaj. Kurde Bela.
Mukę cię zajebie. Mukę cię zajebie, zobaczysz.
No ale za to przecież ja nic nie zrobiłem. Hej, tak nie można. Kto to jest mukę?
Masz mukę. Powiedz mu.
Dobra, oddaj to skrzypek, bo młody będzie mi po nocach nie będzie spał. Halo, młody. To ja, Rychu, nie przejmuj się. Nie przejmuj. Powiedziałem mu, żeś wypił więcej od niego ostatnio i się trochę poddenerwował.
No, to sobie nie róbcie takich żartów. Już myślałem, że jakaś kontrola skarbowo-społeczna.
Dobra, później się widzimy. Na razie, młody. Ty, ty, ty. A ostała się tam jeszcze jakaś flacha? Na chałupie?
No coś tu jeszcze jest.
No i bardzo dobrze. To ja zaraz, zaraz będę. Ty, skrzypi, już nie ma co pić, ja idę do domu. Bo muszę zupę na gazie zostawiłem. Na razie.
O, Ryszard, już wróciłeś. Co tam?
Wróciłem, wróciłem. Gdzie ta flacha? Bo trzy butelki tylko miał. Co to jest 3 litra na dwóch? Się nie dopiłem.
Ty to, Rysiu, powinieneś mieć ksywę olimpijczyk. <laughs> A miałeś w ogóle nie pić. Jak ci idzie?
Jak mi idzie?
Za 30 dni mija miesiąc, jak nie piję.